Witam na kanale Kaktusy Mrozoodporne. Jest to pierwszy film w 2023 roku. Jak widać, wzmocnienia tunelu się sprawdziły. Tutaj na ścianie wschodniej mieliśmy, a myślę, że blisko pół metra śniegu. Tunel się nie zawalił, wytrzymał. Rośliny mają się ogólnie dobrze, nie widzę na tą chwilę żadnych strat. Więc do tego filmu dołączę fragmenty, które nagrałem około połowy grudnia przed opadami i zapraszam do oglądania już w nowym roku. Witam na kanale Kaktusy Mrozoodporne. Mamy połowę grudnia i już są pierwsze przymrozki. To, co najgorsze jest w naszych warunkach, to to, że przyjdzie mróz, później odwilż, później mróz, później odwilż. To jest najbardziej zabójcze, chociaż spodziewamy się największych fal mrozu pewnie w styczniu. A że nie będę mógł tutaj przyjechać, więc zamierzam przerzucić agrowłókniną. Na razie jest to tak zabezpieczone, że tunel był do tej pory otwarty. Przewiew był, tunel nadal będzie przewiewany, ale już niestety muszę go zamknąć, więc założymy tutaj taką agrowłókninę, która zabezpieczy przed ewentualnym skapywaniem wilgoci, ale też i przed ewentualnie dużym przymrozkiem. No, powiedzmy, może to wiele nie zmieni, ale na pewno troszeczkę poprawi. Taka agrowłóknina zachowa się jak taka kołderka. Jak widzicie, rośliny w skrzynkach, no, myślę, że w dobrej kondycji. Także <laughs> dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach, pewnie już w nowym roku. Do zobaczenia. Cześć.